Pojechałem z polską kadrą bobsleistów do Lillehammer w Norwegii, zobaczyć, jak przygotowują się do zimowych Igrzysk Olimpijskich.
Energylandia przy tym to jest pikuś.
Jakąś wanną z pozami.
I pierwszy raz w życiu zjechałem na bobsleju. Wszystko, co miało pójść nie tak, to poszło nie tak. <laughs> W dzisiejszym odcinku zobaczę, jak trenują bobsleiści. Raz i... Jak wygląda sport, w którym wszystko dzieje się w kilka sekund, a jeden błąd może bardzo dużo kosztować.
Ucięło mi palec.
Subskrybując kanał, wspieracie jego rozwój. Oczywiście zanim trafiłem do Norwegii, musiałem poznać podstawy we Władysławowie. Witam serdecznie, moi drodzy, na kanale A J The Polish American. Dzisiaj uczymy się jazdy na bobslejach. Centralny Ośrodek Sportu Cetniewo to jeden z głównych ośrodków przygotowań olimpijskich w Polsce. Trenują tu kadry narodowe z różnych dyscyplin i to właśnie tutaj znajduje się specjalny tor do treningów startów bobslejowych. A więc, moi drodzy, zaczynamy skromnie, bo połową zespołu, albo nawet, nawet mniej niż połową, jest z nami Kuba i Seweryn. Więc to, co widzieliście przed chwilą, no to jest, zaraz do tego przejdziemy. A póki co przejdźmy do fazy wstępnej, czyli w ogóle zobaczmy, co to jest bobsleigh i jak funkcjonuje. Żeby łatwiej było zobaczyć mechanizm, Seweryn odkręcił przednią część bobsleja. Pyk! Spacer bobsleja.
Idea ludzi jest taka, że w bobsleju się jedzie i tylko się siedzi, nie steruje. A to jest nic bardziej mylnego, bo bobslej przede wszystkim sprowadza się do tego, żeby właśnie sterować nim na torze. Trzeba wskoczyć oczywiście, siedzieć w środku, żeby było aerodynamicznie, ale całe clue tego wyścigu jest o to, żebym ja jako pilot jak najlepiej zjechał, sterując tymi linkami tu z przodu. To, co widzicie, właśnie to jest ten system sterowania cały. No banalnie prosta rzecz. Są dwa cięgna, lewe, prawe, steruje się płozami, które są sobą połączone i wszystko. Aha, śmiało.
O matko święta.
Najcięższa rzecz jest wyjść z tego miejsca, gdzie jesteś teraz.
No ty stary.
<laughs> Podniesiemy i śmiało możesz sobie teraz za te rączki pociągnąć, zobaczyć, jak się to, jakie to jest uczucie, wiesz.
Okej.
O.
Okay. I cyk.
No. O.
I to już, to już jest mocno, czy?
Coś takiego. No.
Bo typ to pewnie taki ruch to już skręca, nie?
Tak. Wiesz, bobslej im szybciej jedzie, tym jest bardziej podatny na sterowanie, więc tam jest kwestia centymetra, czasem nawet pół.
No tak.
Jak musisz wjechać po wirażu, żeby cię nie odbiło, to wtedy przytrzymasz się do siebie, płozy się nie skręcą, on po prostu wjedzie. Nieważne, co jest po drodze, jakieś, wiesz, górka, nie górka, coś, wjeżdża do góry. No.
Czyli masz sanki klasyczne wtedy się robią.
Tak, wtedy mamy sanki klasyczne.
Okej, dobra.
<laughs> Najcięższa część całej zabawy. <laughs> Z wysiadania z bobsleja.
Dobra.
Kurczę, no nienawidzę tego.
Jest, no powiem ci tak. Gorzej niż do jakiejś sportowej fury, nie? No dobra.
Na pomysł sobie, że musisz tam wskoczyć w pełnym biegu.
O Jezus Maria, to właśnie.
No.
Na rozpędzie rzeczywiście się tam wpasować to jest troszkę niewyobrażalne.
Tak. Tak.
Okej, co dalej?
Tutaj pcham, wbijam się, przekładam łapę, wskakuję do środka podczas biegu.
Czyli to trzeba schować jeszcze, tak?
Tak, to wystarczy pchnąć.
I tyle, tak.
Druga osoba w zasadzie, co jest?
Drugi jest tutaj, jest Seweryn.
Drugi.
A gdzie mam patrzeć? Jeżdżę w czwórkach i dwójkach. W dwójkach jestem hamulcowym, w czwórkach siedzę jako drugi. Drugi musi zapakować się od razu po pilocie, nie może szturchać kaskiem pilota.
A tu trzeci, tak?
Trzeci, pakujesz się ręce tu obok niego, nogi dajesz tu po bokach, za ramę i siadasz trochę przed hamulcem.
No.
Dokładnie tak, siadaj. <laughs>
Ja pierdzielę, i to tak nogi ściska tu?
Tak jest.
O kurde, chłopie, nie ma szans.
My tu jesteśmy ściśnięci nieźle. I najgorsze jest wysiadanie.
Masakra, ty.
Tak jest.
O pięknie, widzowie.
A było was dopiero dwóch.
Ciężko od razu jak rozpiera, wpiera kolana w, w konstrukcję, nie? To jest bardzo niewygodne. Później jeszcze jest czwarta osoba z tyłu.
I czwarty jest tutaj tak hamulcowy. On ma za zadanie wyhamować, za hamulec pociągnąć.
I tu... I on ro rozpycha, tak? W sensie, w sensie...
Dokładnie tak. Stoi na starcie, dokładnie tak. Przy tej pozycji, wyjście.
A J, to będziesz ty.
Dokładnie.
Ja będę czwarty?
<laughs> Tak jest.
No dobra.
Pięty dajesz tutaj, to są twoje stópki i łapiesz się rękami za to w ten sposób.
Okej.
I teraz tak, zanim się złapiesz, musisz jeszcze podbić pchacze do góry, żeby się złożyły oba i dopiero się złapać za hamulec.
No.
To jest twoje zadanie. Pykasz i się łapiesz. I musisz się pochylić, bo wystajesz niesamowicie teraz.
Ja pier...
<laughs> O, o, już bliżej.
Co, serio?
Ewentualnie tak możesz jeszcze, tak też możesz z łokciami do przodu, pewnie.
O kur... Naprawdę?
Jesteś za duży kaban z ciebie. <laughs>
Tu są na milimetry rzeczy. Hamuję se na końcu.
Tak jest. Wiesz, czwórka jest o tyle fajna, że tutaj faktycznie trzeba mieć to niesamowite zgranie w zespole, żeby to wszystko zagrało.
Jedną z podstaw sukcesu w kategoriach olimpijskich typu bobsleje czy sporty drużynowe to jest dobra baza przygotowawcza. Ja natomiast mam dla Was inną bazę przygotowawczą, taką, którą zawsze możecie mieć przy sobie. Mówię tutaj o platformie inwestycyjnej X T B, na której znajdziecie kursy przygotowawcze, artykuły, newsy, czyli w zasadzie wszystko to, czego potrzebujecie, żeby świadomie i odpowiedzialnie zacząć angażować swoje pieniądze do pracy. Przy zakładaniu konta dostaniecie od X T B darmowy kurs przygotowawczy dla początkujących inwestorów, z którego dowiecie się wszystkiego krok po kroku i sami będziecie mogli zdecydować, co zrobić, żeby wasze pieniądze pracowały. Z samym X T B na moim kanale spotkaliście się już, kiedy pokazywałem wam moje starcie z Tysonem Fury i mniej więcej od tamtej pory dojrzewa mi w głowie myśl, żeby zacząć interesować się inwestowaniem bardziej na poważnie. Do tej pory wszelkie moje inwestycje to były nieruchomości, czyli duże kwoty, nie żeby było ich nie wiadomo ile, ale no to są po prostu duże pieniądze. A kiedy myślę o inwestowaniu na X T B, to mam w głowie bardziej realne, mniejsze kwoty. Tutaj mam książkę dla początkujących inwestorów, co prawda jest troszkę zajechana, no ale jeszcze żyje. Analizy spółek, zarządzanie ryzykiem. Tak czy inaczej zbliża się nowy rok i myślę, że to jest dobry czas, żeby zacząć realizować swoje postanowienia noworoczne. Co więcej, poszerzanie swojej wiedzy nigdy nie boli, także polecam zapoznać się z materiałami, które znajdziecie w opisie pod tym filmem. I jeśli chcecie odebrać darmowy kurs przy zakładaniu konta, to pamiętajcie, żeby wpisać kod A J A J.
No tu będziemy się rozgrzewać. Troszkę pod to bieganie na ścieżce. piętnaście minut myślę, że spokojnie nam wystarczy, żeby się rozgrzać i na ścieżce na spokojnie troszkę techniki, Parę przebieżek.
Dobra. Robimy rozgrzewkę, pijemy, pijemy ojcze, które macie tylko w żabkach.
Ogień.
Jeżeli będziecie regularnie popijać ojcze, to będą w innych sieciówkach też w przyszłym roku. No to róbmy, biegajmy.
Ogień.
Rekreacja.
W bobslejach jest też trochę tak, że nogi robimy jak atleci, a górę jak kulturyści, bo ta góra nam nie przeszkadza, w większości sportów może przeszkadzać, jak się jest związanym, a my sztywno pchamy ten bobsleigh, więc góra duża musi być.
Jak to trener mówi, nie ma być wygodnie, ma być szybko.
Skip z zatrzymaniem co trzeci krok. Skipa co trzeci krok. W międzyczasie robimy skip D.
Raz, dwa, trzy.
Tak.
Raz, dwa, trzy.
Tak jest. Dobrze, no.
Trzy.
Chyba skubany już jest z bobslei, chłopak.
Iść. Iść.
Jeszcze zrobimy dwa, trzy przyspieszenia z akcentem na trzy kroki pierwsze. Zaczynamy z pochylenia. Staramy się jak najdłuższy krok i jak najniżej stopa przy tartanie.
O kur... Tak szorować trzeba?
Teoretycznie powinno być przy samej ziemi, bez szorowania. Tak, ale on to jakby zaakcentował, żeby pokazał dokładnie, o co chodzi w tym ruchu.
A, no, no, no. Rozumiem, rozumiem, rozumiem.
Aha.
Tutaj to by było wszystko i lecimy na ścieżkę.
Dokładnie.
Dobra, git. W Polsce nie mamy toru bobslejowego, dlatego cała praca nad startem odbywa się na sucho, na specjalnej ścieżce treningowej.
Jedyna w Polsce ścieżka startowa, gdzie możemy ćwiczyć to właśnie jak wychodzimy, wskakujemy do wózka.
Ścieżka ta odwzorowuje początek przejazdu. Trenuje się tutaj nie tylko pchanie, ale również technikę biegu, rytm, synchronizację całej załogi i moment wejścia do bobsleja. Zamiast prawdziwego bobsleja używa się ciężkich wózków treningowych, które mają podobną wagę i opór. Normalnie ciężki wózek. W Norwegii mam być czwartym, ostatnim zawodnikiem w załodze, dlatego będziemy ćwiczyć głównie pchanie z tej pozycji.
To jest ta klasyczna pozycja z tyłu, jako podstawowy rozpychający w dwójce.
Co? I wraca?
Tak, i wraca.
Zajebiście, chłopie, to jest jak dla psa wybieg. Bum, wracasz, nie musisz tego ciągnąć.
Okej, no to była ta podstawowa jakby wersja, gdzie Seweryn biegnie z tyłu, jako rozpychający. Jest wersja jeszcze, że z pchacza pilota się pcha.
Ustawiasz sobie tutaj w miarę jak najbliżej, bo czym bliżej belki jest bobsleigh, tym ma dłuższą drogę rozpędu, czyli, czyli będzie lepiej przyspieszał.
No.
Stoimy w miarę wysoko i tak, i robimy opad. Lekko do góry, kolanami zgiętymi wchodzimy w bobsleigh i jednym strzałem wypychamy kolana, prostujemy nogi i prostujemy plecy.
Cała twoja tylna taśma musi być jedną dźwignią, która go wypierdzieli do przodu.
No.
Opad, wchodzimy lekko do góry, kolanami do środka i w liście.
Dokładnie.
To jest, to jest bardzo dynamiczny ruch, dlatego głównym naszym ćwiczeniem na siłowni jest zarzut i rwanie.
Eksplozywnie.
Żeby te ruchy wszystkie były jak najdynamiczniejsze, jak najwięcej mocy, żebyśmy mogli.
I proste ręce, o. I z tego musisz się dźwignąć do góry i go wystrzelić.
Czekaj, ja... A, i ja tak zostanę. Ja, <laughs> ja tak, ja tak polecę, kurde, stary. Coś takiego?
Coś takiego, tak. Ten pierwszy krok tylko musisz pamiętać, że musi być odpowiednio długi. Go wyciągnąć przed siebie, żeby nie zdrobnić.
Okej. Okay. Kurwa, dobra.
Okej. Teraz za wysoko poszedłeś i widzisz, wyjąłeś go z szyn, no nie?
Za wysoko.
<laughs>
Ja pierdzielę. O, ja pierdolę.
Dobrze.
Nie. Tak jest, tak jest. No. Co macie za lekcję? Polski? No to dobry polski macie przy szybie, ty. No jak chcecie powyciskać, to może przyjdę. To się zapytaj nauczycielki. Mogą. O Boże święty. Po nagraniach. Myślę, że do czternastej skończymy i możemy przyjść, nie? Później tutaj już po prostu się rozbiegam.
Tak, dokładnie. Tylko musisz mieć pozycję odpowiednią, nie tak, tylko tu.
A jak ba... No. Okej.
Skubany.
No nie. Prawie. Mega fajne to jest. Ja, ty jeszcze czuję jak taki chomik w klatce, w sensie jak na kołowrotku. Idziesz se i wracasz.
I teraz możemy w dwójce się przebiec, z komendą, ze wszystkim.
Dalej.
Ja mówię gotów, a ty mówisz raz i, i po i uderzasz, nie?
Jazda.
Jazda.
Gotów. Raz i... I tak nieźle. Hamować?
Sefcio, hamuj!
Byłem sam, była dwójka i teraz wy jesteście we dwójkę.
Tak jest.
Pokażemy, jak to robią profesjonaliści.
Ach, dawajcie panowie.
No.
I najważniejsze, bez piątki nie jedziemy.
Dobra.
Tak jest.
Dobrze. To... Gotów.
Raz i... Tak, blisko.
O! Jest!
<laughs>
Było, było wysoko. Byli wysoko, to przyznam. Podjechali wysoko.
Tak jest. <laughs>
Panowie, zrobione, to już umiem.
No słuchaj, naszym fachowym okiem przeszedłeś testy pozytywnie.
Przygotowaliśmy cię na sucho.
Super, będę, będę rozpychać.
Zakwalifikowałeś się na wyjazd do, do Lillehammer. Będziemy jeździć już prawdziwym bobslejem.
I jak to mówimy, lód zweryfikuje.
Jedziemy do Norwegii! A, tak jest!
Jedziemy.
Jesteśmy teraz na obozie przygotowawczym przed zimowymi Igrzyskami Olimpijskimi, które odbędą się w lutym dwudziestego szóstego roku we Włoszech. Trenują tutaj reprezentacje z różnych części świata.
A jest kilka miejsc w Europie, z sześć siedem, tak? I no wszyscy jeżdżą w te miejsca po prostu.
Najwięcej mają Niemcy, nie? Ile? Cztery tory mają Niemcy?
W Polsce nie jest to zbyt popularny sport. Bardzo mało ludzi wie w ogóle o takim sporcie, że mają reprezentantów.
W tym miejscu wypadałoby chyba wspomnieć o samej historii bobslejów. Historia bobslejów zaczyna się pod koniec dziewiętnastego wieku w Szwajcarii, w kurorcie Saint Moritz. Turyści szukali zimą mocniejszych wrażeń, więc zaczęli łączyć sanie i dociążać je, żeby szybciej zjeżdżać po oblodzonych drogach. Z czasem prędkości robiły się coraz większe, więc zaczęto wyznaczać pierwsze trasy i budować specjalne tory lodowe. Na początku dwudziestego wieku bobsleje były już popularne w Alpach, a w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku trafiły do programu zimowych Igrzysk Olimpijskich. Od tamtej pory jest to pełen profesjonalizm. Coraz szybsze maszyny, treningi i jeden z najszybszych sportów zimowych na świecie. Oprócz męskiej drużyny jest z nami tutaj również reprezentacja kobiet, która jeździ bobslejem dwójkowym.
No ogólnie jest tak, że jak stoję na belce, to mówię, co ja tu robię, że ja jestem chyba jakaś nienormalna, że jeżdżę jakąś wanną z pozami po rynnie lodowej. Ale jak jest pierwszy zjazd, to jest taka adrenalina, że mówi się, że jeszcze raz, jeszcze raz. I znowu ten sam etap, jesteś na górze i mówisz sobie, co ja tu robię, więc to jest jakby, że tak źle powiem, jak narkotyk, jest po prostu uzależniające, nie?
No to jest taka adrenalina, że nie, nie da się jej opisać. Na przykład Energylandia przy tym to jest pikuś.
Tak?
Tak?
To, są, to jest piaskownica tam.
Ten Hyperion też i tam ci te wszystkie...
No nie, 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 nie.
Naprawdę?
Wiesz, w telewizji się fajnie ogląda na kanapie, bo są powtórki i tak dalej, ale na żywo tutaj jak wiesz, jak stoisz tak blisko toru i ci, wiesz, coś ci śmiga sto trzydzieści na godzinę, co waży, kurde, tam sześćset pięćdziesiąt kilo, nie?
Nie, no. No.
No to to już jest też wrażenie robi.
Tor w Lillehammer powstał na zimowe Igrzyska Olimpijskie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku i do dziś jest wykorzystywany do zawodów i treningów reprezentacji z całego świata. Ma około tysiąc siedemset metrów długości i szesnaście wiraży, czyli wyprofilowanych zakrętów, które przy dużej prędkości dociskają bobslej do lodu.
Każdy tor jest inny. Mhm. Każdy ma inną długość, inne, inny kąt nachylenia, inną ilość wiraży. To w zasadzie jest projektowane przez biuro, które się tym zajmuje. Tutaj te ślady właśnie, to są ślady, gdzie bobsleje jeżdżą.
Ja pierdzielę.
Staramy się wjechać tak, żeby trzymać się mniej więcej w środku. Tutaj wjeżdżasz tam na przełamaniu kolorów, wjeżdżasz i przytrzymujesz rączkę w lewo.
Bokiem, bokiem. No.
Delikatnie i puszczasz. To jest długi, delikatny ruch tutaj, żeby go ustawić. Komplikacją jest to, że jest ułamek sekundy na reakcję często. Trzeba znać wszystko dokładnie na pamięć. To nie może być, że się zastanawiasz w tym miejscu, co zrobić, tylko to musi być u ciebie odruch.
Tor działa dzięki sztucznemu chłodzeniu. Pod lodem znajduje się system rur, który utrzymuje stałą temperaturę i pozwala precyzyjnie kontrolować warunki jazdy.
Tak jest, ale też jest z tym bardzo dużo roboty, bo to jest specjalna ekipa, która przychodzi, ten lód wygładza, profiluje każdy wiraż.
Panowie zakładają raki i zraszają wodę, żeby uzupełnić raki w lodzie. Poza sezonem oczywiście nie ma lodu i zostaje zwykła betonowa rynna.
A kto z was najdłużej zjeżdża?
No to będę ja.
Ty? Tak?
Tak, tak. Z krótką przerwą, ale od dwa tysiące czternastego jeżdżę.
O kurczę.
Ale wywodzi się z judo.
A wszyscy się z czego wywodzicie po kolei?
Atletyki.
No wszyscy z lekkiej.
Ludzie przychodzą z lekkiej atletyki, to są byli sprinterzy, którzy powiedzmy już kończą swoją karierę na sto metrów i chcą spróbować czegoś innego.
Pierwszy dzień to było w zasadzie tylko zapoznanie się z torem, a zjeżdżać mieliśmy dnia kolejnego. Natomiast na zakończenie tego dnia pierwszego wybraliśmy się jeszcze na siłownię z całą reprezentacją, żeby zobaczyć, jak wyglądają ich treningi siłowe. Trup osiem minut plus rozgrzewka.
Dzisiaj mamy taki zestaw ćwiczeń: rwanie, przysiad, wyskoki z przysiadu.
Rwanie cztery razy siedemdziesiąt procent. To chyba nie jest siedemdziesiąt procent.
To jest jeszcze rozgrzewka.
Jasne, jasne. Rwanie sztangi to czysta eksplozja. Ćwiczenie polega na tym, żeby wygenerować jak największą moc w jak najkrótszym czasie. Dokładnie tak jak przy pierwszych krokach, kiedy pchamy bobsleja i liczy się tam błyskawiczne przyspieszenie. Te ciężary latają, ja naprawdę, ja myślę, że z normalnej siłowni to by szybko była eliminacja. Nie? Przysiady, czyli podstawowe ćwiczenie na rozwój siły mięśni nóg. Jest to siła ociągowa, dzięki której zawodnicy są w stanie pchać ciężki bobslej na stałej mocy i utrzymać tempo przez całą długość startu. Gdyby nie kontuzja w, w sierpniu dwudziestego piątego, to wiesz, wiesz jakby było, nie? Tego czasu jak nagrywaliśmy, mijały akurat jakieś dwa miesiące od momentu operacji mojego zerwanego bicepsa, więc tam nie byłem jeszcze w pełni sprawny. Ręka była obolała, ja byłem roztrenowany, ale mimo wszystko starałem się trzymać jakiś poziom, żeby cokolwiek zrobić do tego filmu. Ja? Ja tylko sprzątam. Nie jak Anatoli.
I'm sorry, can I clean here?
Tylko ja dosłownie sprzątam. Nakładam <laughs> zawodnikom ciężary. Normalna czynność pchania takiego bobsleja polega na wykorzystaniu dolnych i górnych partii ciała, więc teraz przechodzimy sobie do klaty, do wyciskania, no bo mamy już zrobione nogi, teraz ładujemy, zobaczymy, ile wyciskają żołnierze, zawodnicy Gloaru.
Dzisiaj też już tam pozwolę im troszeczkę wejść na jakieś większe ciężary, będą tam mogli sobie nawet podejść pod życiówkę. Lubią takie rzeczy, a generalnie to jest taki, może nie jest to wykładnik do pchania bobsleja, ale też w tej czwórce, czy tam dla pilota przekłada się to na to pchanie, także dzisiaj takie też dodatkowo jeszcze wyćwiczenie.
Trzy, cztery. Eee, jeszcze trzy kilo.
Podejście pierwsze.
Ale to wyleciał, chłopie. Jeszcze z osiem kilo tam masz, nie?
Ostatnie słowa do rodziny?
No tam przygięło, dawaj. O, wejdzie! Wejdzie! No ale blisko. Dobra.
Zmieliło go.
Jest!
Ale lecimy dalej.
Idziemy po więcej. Jest! Dawaj to. Jazdunia. Lekkie! Ale lekkie.
Jedziesz mocno! Jedziesz! Góra!
Ale lekkie! Ale lekkie! Ale lekkie! Jest! O!
Dobra, jest rekord.
Tak jest. Nie, nie, nie możemy. Powtórka. A, dobra, dobra.
Jest dobrze.
Jest.
Mama będzie dumna.
No i w tenże sposób przyszedł czas na creme de la creme dzisiejszego odcinka, czyli zjazdy na prawdziwym bobsleju. Będziemy zjeżdżać w czwórce w, najw- w najszybszej, najmocniejszej wersji.
Różnica między dwójkami a czwórkami jest taka, że czwórki są bardziej widowiskowe, dużo większa masa i dużo większa prędkość.
Zjeżdżam jako amator, a pod koniec tego dnia zjeżdżam jako pro. Tak jest. Już nauczony i wyszkolony. W międzyczasie chłopaki przypomnieli mi sekwencje startowe, gdzie z mojej pozycji musiałem wypowiedzieć komendę gotów. Gotów.
Raz i...
To wszystko jest bardzo ważne, żeby wykręcić jak najlepszy czas. Where are you from? Ah, Poland, Poland, yeah, I see. Była kiedyś taka ciężka kontuzja.
Pełno. Znaczy ludzie ginęli kiedyś na torach normalnie, więc jakbyś tego nie miał, to przeszczep skóry gwarantowany przy mocniejszym wywrotce, no.
Dobra, dobra. Jak mnie tu podpalają.
Znaczy ja w tamtym roku nie założyłem sobie na zawody i mieliśmy wypadek, że się wywróciliśmy, no to miałem całe popalone plecy, nie? Ja miałem około, nie wiem, dziesięciu wypadków. Ostatni mieliśmy w tamtym roku w, tutaj na zawodach na Pucharze Świata w Lillehammer. Jechałem dwójką. No niestety wywróciliśmy się, no troszkę ta skóra mi się spaliła, troszkę e, jej ubyło. W bobslejach no, dość często zdarzają się w sumie wypadki podczas treningów czy też zawodów, kiedy są różne warunki atmosferyczne, ten lód jest szybszy, płozy są też lepiej zrobione, jest ta prędkość dużo szybsza, czasami jest gorzej ten bobslej opanować i chcąc zyskać lepszy czas, piloci często szukają lepszych ścieżek, szybszych, co też równocześnie czasami skutkuje to, że za bardzo zryzykują, no i jest ten, jest ten wypadek, jest ten crash.
Są też wypadki jakby za torem i wyciągając boba z ciężarówki ucięło mi palec. Jakby teraz mam kikuta. <laughs>
Jestem gotowy.
Jakie są twoje ostatnie słowa, Adam?
Picie, picie ojcze. Czyli biegniesz, biegniesz, biegniesz. Pyk.
No i trzymasz się.
I tak będzie Michał czekać na ciebie, w tej pozycji. Hop. To jest twoja pozycja, w której jedziesz do końca ślizgu. Do momentu, aż Michał powie ci hamuj. Pulsacyjnie, że zaciągasz, odpuszczasz. Zaciągasz, odpuszczasz.
Jakbyście przejechali, już widział, że lecisz do lasu, hebel z całej siły, nie? Wtedy i cały czas go trzymasz.
To teraz jeszcze mi pokaż stąd, no bo tu jest, ja stoję tu, tak? No. I to jest ten start, że odpychasz się i od razu lecisz.
Dobra, dobra, tego nie było. W ogóle zakładając te kolce trzeba uważać, jak się poruszamy, bo kolce są tylko w przedniej części buta, a pięta jest już gładziutka. Także jak ja najpierw stanąłem sobie na pięcie i się poślizgnąłem, później wbiłem kolce w lód, to myślałem, że mi zerwie coś w kolanie.
Nigdy nie napięte.
No właśnie, właśnie,
Zawsze na palce.
Zawsze na palce.
właśnie, właśnie. No ale to odruch, k***a.
Ja wskakuję ostatni.
Tak.
On puka w bobsleigh, jak puknie dwa razy, mówisz gotów.
A to już? Tak. I ja mam to zamknąć? Nie.
Nie ma co za...
Ja.
Schyl się! Jedziesz, A J.
Gotów. Biegnij!
Ale jeszcze teraz pytanie, czy zahamował, czy nie wjechali do lasu, nie? Także jak teraz będzie długa przerwa, to znaczy, że mają problemy.
Dawaj. No ja walczyłem o przeżycie, nie? Ja pier wszystko, wszystko poszło nie tak, nie? Ten hamulec to <laughs> Myśleliście, że wylecicie?
No, było ryzyko. Słuchaj, że pan...
Ja tego hamulca... Ej, ogólnie to tak, no jedna noga mi nie wskoczyła, hamulca nie mogłem znaleźć i w ogóle ledwo wskoczyłem, nie?
No zajebiście.
O, Nie, fajnie, fajnie, tylko...
Podobała się?
No mówię, dużo było, było stresująco. I przeciążenia są, no rzeczywiście też dociska, dociska momentami. Yy, dziękuję.
Dzięki.
Dobry, dobry starcik.
Pakujemy się do auta, jedziemy na górę.
To jest try, tryb przetrwania mi się włączył, tak się kurde, odliczałem, ile już możemy jechać, ile jeszcze do końca. Ale z tym hamulcem to, to było tak. Hamuj! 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 A później na końcu oni mówili pulsacyjnie, a ja już tylko jedno do końca.
Było czuć hebel na końcu, Zawodowiec.
Ledwo tam wpasowałem, żeby skoordynować wskoczenie do tego, to myślałem, że się wywalę.
mhm. A były przypadki, że chłopacy nie wsiadali, wypadali ze środka, wsiadali tyłem.
Tak. No tak, twarzą do siebie siedzieli na przykład.
Czemu?
Nie?
A czemu tak?
Bo tak się wpakowali, a jak już wsiądziesz, to nie ma hamulców, musisz jechać do końca.
Teoretycznie ty, jako czwarty, wtedy ratujesz sytuację. Chłopaka bierzesz za fraki i wrzucasz do środka po prostu.
Żeby cztery ciała dojechały. Podczas naszych nagrań bardzo dużym problemem było to, że każdej drużynie przysługuje tylko kilka zjazdów w ciągu dnia. No i mi tego dnia udało się zjechać dwa razy.
Próbuję się nie spinać, robię sobie strategię w głowie, żeby na luzie to zrobić, żeby jednak, <clears throat> żeby jednak nie, nie maksować, bo większa szansa na błąd. Najważniejsze to wcelować nogami w odpowiednie miejsce i w ogóle wskoczyć. Serio, ale to już? Gotów?
Raz i...
Podczas zjazdu starałem się zobaczyć jak najwięcej własnymi oczami, ale od pewnego momentu przeciążenia zaczęły być tak duże, że zacząłem bać się o własne kręgi i grawitacja samoistnie docisnęła mi głowę do dołu. Tym razem byłem już przeczulony i zahamowałem troszeczkę za szybko.
A, za mocno?
Trzymaj hamulec, trzymaj hamulec, trzymaj, trzymaj.
Trzymam. Dobra. Chłopie.
Popchnij go, popchnij go do przodu, dawaj.
Ale niemożliwe, stary.
Szybszy lód, widzisz co robi, nie?
Uff, aż się trzęsę, nie?
Bardzo ładnie.
Pobijało cię?
To teraz już tak pilnowałem, aż, aż barki tak sobie dałem do góry, żeby mi nie latała głowa, nie? I tak, tak najpierw tak siedziałem, tak raz mnie zgięło, mówię, o kur...
Już lepiej, już lepiej, już więcej przynajmniej świadomości.
Jaki czas? Tak.
Starałem się patrzeć, ale jak mi raz tak przygięło, to już trochę się schowałem.
Dobre zwieńczenie przygody bobslejowej.
I w taki sposób kończymy naszą przygodę w Norwegii. Chłopakom życzę dużo szczęścia w nadchodzących igrzyskach. Na pewno bobsleje to sport dostarczający wiele emocji. Mam nadzieję, że w przyszłości zyska większą popularność, bo wbrew pozorom jest to dyscyplina, w której bardzo dużo czynników ma znaczenie. Chłodna głowa, kalkulacja, zrywność, eksplozywność, siła. Dzięki za uwagę, widzimy się w następnym.
Rozcięty jesteś.
Nie rób tego, bo...